Cmentarz numer 317 Bogucice, na którym spoczywają polegli z 30 listopada 1914 roku w liczbie 52 żołnierzy. 11 żołnierzy austro-węgierskich, 41 żołnierzy armii rosyjskiej. Cmentarz o kształcie prostokąta, o wymiarach 114 m2, a na środku kamienny krzyż, który jest głównym postumentem. Cmentarz zaprojektowany przez Franza Starka. No i proszę Państwa, ta rzeka, którą tutaj widzicie, to jest rzeka Raba. Ta sama, która przepływa przez takie miasta jak Mszana Dolna, Myślenice, Dobczyce czy Bochnia. Ta sama Bochnia, która się znajduje w tamtą stronę. A tu po prawej mamy Mikluszowice i do nich właśnie teraz będziemy zdążać. Niestety nie ma jako takiej drogi na wprost przez rzekę. Będziemy musieli znaleźć most. Ten most znajduje się, o, mniej więcej tak są tamte domy. I to właśnie gdzieś na wysokości tamtych domów i tego takiego wzniesienia, które jest bardzo tak usłane drzewami mocno po prawej stronie. Przejdziemy na drugą stronę do Mikluszowic. Tam dowiecie się na temat właśnie tego wzgórza, o którym teraz wspomniałem, na temat kościoła i jeszcze jednego zabytku, o którym teraz nie powiem. Na południe od nas, nie dość, że tu mamy przed sobą Podgórze Bocheńskie, po lewej Wiśnickie, a po prawej Wielickie, to daleko, daleko majaczą się szczyty Beskidu Wyspowego. O, tu mamy kościół, skupisko drzew, Góra Świętego Jana. O, i takie dwa żółte pałągi, pomiędzy nimi przerzucone takie czerwone coś. To jest właśnie kładka, na którą zdążamy. O, właśnie tam. Siup. Patrzcie, gdzie my jesteśmy. A to tam jest, o, w tym miejscu. I dotarliśmy. Siup. Do żółtych pałągów. Czerwonego czegoś nad rzeką Rabą.
No i już żeśmy przeszli. Piękna sprawa. No i proszę Państwa, jesteśmy już w Mikluszowicach. Po lewej stronie Góra Świętego Jana, na której mamy jakieś pozostałości osadnictwa datowane na XI-XIV wiek. Według legend na szczycie tego pagórka istniała świątynia ku czci bożka Miklosa, Miklusza, i stąd właśnie bierze się nazwa Mikluszowice. A z tego co wiemy, to góra powstała w wyniku zmiany koryta Raby i jest to efekt długotrwałego gromadzenia się piasku przez meandrującą rzekę. Wysokość względna jest 15 metrów, a obwód podstawy 310 metrów. Następnie w miejscu tego grodziska powstawały trzy pierwsze świątynie w Mikluszowicach, ale można byłoby rzec, że nie miały za dużo szczęścia, gdyż bardzo szybko albo to były plądrowane, albo to rzeka, która wylewała, podmywała struktury i podstawy ściany, a to innym razem pożar. Dlatego czwarta świątynia i ta obecna, która znajduje się w Mikluszowicach, została przeniesiona nieco dalej. I czwarta świątynia to styl klasycystyczny, trójnawowy w stylu halowym. Mówimy tutaj o latach 1859-1863. Cmentarz numer 323 Mikluszowice, zaprojektowany przez Franza Starka o powierzchni 179 metrów kwadratowych. Polegli tutaj pod koniec 1914 i na początku 1915 roku, a pochowano tu ogółem 48 żołnierzy, 33 żołnierzy z armii austro-węgierskiej i 15 żołnierzy z armii rosyjskiej. Dodatkowo pochowany jest tutaj żołnierz poległy, pilot z 1945 roku.
No i co? Jak widzicie, ponownie jesteśmy na tej kładce. Kładce Bernatce. Tylko już na rzece Rabie. Znowu będzie mostem w tej środkowej fazie bujało. Buju, buju. Pamiętacie tras pieszo przez Małopolskę? Zaraz parę dni przed moim złamaniem przechodziliśmy tylko, że nad rzeką Dunajec, niedaleko w miejscowości Rożnów. No, tylko że tamta kładka była po pierwsze nie dość, że znacznie większa, dłuższa, no i też ta rzeka była sporych rozmiarów. A most, po którym idziemy, został dzięki staraniom obu gmin postawiony tutaj w 1974 roku. No i proszę Państwa, jesteśmy w Gawłowie. Gawłów, który pierwsze początki osadnictwa to wiek XI, a XIII. Tak wskazują na to materiały, jakie zostały tutaj znalezione przez archeologów i datowane są właśnie na te dwa wieki, mniej więcej między XI a XIII. Mówimy tutaj o materiałach neolitycznych. Pierwsza wzmianka natomiast to jest 1385 rok, dokument Kazimierza III Wielkiego. Natomiast my znajdujemy się na terenie kościoła pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli, który został wybudowany w 1806 roku i we wnętrzu świątyni mamy obraz świętego Andrzeja Boboli z XX wieku i chrzcielnicę z XIX. Cmentarz numer 316 Gawłów, zaprojektowany przez Franza Starka. Pochowanych mamy tutaj 12 żołnierzy, 10 żołnierzy armii austro-węgierskiej i 2 żołnierzy armii rosyjskiej.
No i moi drodzy, 6 godzin wyrobiliśmy się. Docieramy z powrotem do Krzyżanowic, pod kościół drewniany, przy którym zaczynaliśmy. 6 godzin oczywiście tak stricte patrząc na zegarek, no bo mieliśmy jeszcze dwie przerwy po 25 minut, jedną tam 15-minutową, no to pewnie z godzinę spędziliśmy na przerwach, na odpoczynku, na posiłku, na przebieraniu się. To już trzeci komplet. No ale cóż, piękna trasa, 28 km chyba, może coś więcej. Dam znać w opisie jak coś. No i z tej pięknej trasy żegnam Was, podróżnik iti. Widzimy się w kolejnych trasach po Małopolsce. Na razie.